Dzień dobry, drodzy Państwo, jaką kawkę podać? Espresso poproszę. Zaczynamy. Ten wstęp to nie żart, zdarzył się w jednej z zaprzyjaźnionych kawiarni i to kilka razy. Powiem więcej, kiedyś zamawiając kawę, poprosiłem o latę, dodałem, żeby koniecznie była z, z mlekiem. Także dzisiaj o ekspresach do kawy. Można lekko zwariować, bo możliwości mamy mnóstwo. Sam przygotowując się do tego odcinka znalazłem tonę rodzajów. Aeropresy ciśnieniowe, automatyczne ciśnieniowe, kolbowe, przelewowe, kapsułkowe, kawiarki i jeszcze wiele innych. Zaczniemy od tych manualnych. Kawiarka. Idealna na kawusie dla jednej osoby na śniadanie. Urządzenie wygląda jak taki, powiedzmy, mini czajniczek. Wstawiamy go na gaz bądź płytę indukcyjną. W dolną część wlewamy wodę, w środek wsypujemy ulubioną, zmieloną kawę. Pod ciśnieniem przepływa ona przez ulubioną kapucinę. Tak, ten synonim ja wymyśliłem. A następnie pojawia się magicznie w górnej części czajniczka i jest gotowa do spożycia. Skąd możemy ją przelać w zasadzie do filiżanki i pić? Nie pijcie z tego czajniczka. No dobra, to teraz magia i fizyka albo chemia, jakieś tam nauki ścisłe, czyli aeropresy, kolejna ręczna alternatywa, która działa jak strzykawka. Można powiedzieć, że to taka hipsterska metoda parzenia kawy, idealna dla ludzi, którzy kochają tak jak ja procesy. Gdy dojdziecie do perfekcji, to zrobienie dla kogoś kawy będzie czystą przyjemnością. Dla tych, co nie chcą się bawić w żadne przyciskanie, a jedynie kawę pić, to polecam zwykłe ekspresy ciśnieniowe, automatyczne. Niektóre posiadają nawet aplikację, z której możemy zamówić sobie kawę leżąc na przykład w łóżku. Oczywiście no nie przyniosą, ale będzie gotowa, gdy już wygrzebiemy się z wyrka, pod warunkiem, że wcześniej podłożycie kubek. Takie ekspresy to wydaje mi się szczyt techniki osiągnięć kawowych. Jedyne, czego on od nas wymaga, to uzupełnienia wody i ziaren, a resztę robi sam. Mamy z reguły duży wybór kaw, a same urządzenia są najdroższe z tego zestawienia. Nawet się rymuje. Wewnątrz znajdziemy wbudowany młynek, który przemieli nasze ziarna. Urządzenie jest najbardziej zaawansowane, ale te wszystkie systemy i pojemniki muszą się gdzieś zmieścić, więc często takie ekspresy będą zwyczajnie zajmować sporo miejsca w naszej kuchni, a do tego no potrafią ważyć. Sugerowałbym szukać urządzeń ze sporym zbiornikiem na wodę. Dzięki temu nie będziemy musieli go co chwilę uzupełniać. Nowsze sprzęty posiadają dotykowe wyświetlacze, które ułatwiają wybór ulubionej kawy oraz dobór mocy, czyli czy ma nas mocno kopnąć, czy tylko tak połechtać po brzuszku. Chodzi o kawę oczywiście. Fajne jest w nich to, że jak ekspres chce ziarna, wodę, czy żebyśmy go wyczyścili, to wam o tym powie. Więc idealna opcja dla leniwych bądź powiedzmy wygodnych. Ceny ekspresów ciśnieniowych na O L X-ie zaczynają się od tysiąca złotych w górę. Lecimy dalej.
Kolbowe. Moje ulubione, głównie dlatego, że kocham procesy, jak już wcześniej wspominałem i jak już wiecie. Takie urządzenia można często spotkać w kawiarniach. Do kompletu warto będzie wyposażyć się w młynek do kawy. Elektryczny bądź taki ręczny, wiecie, na korbkę. Ponieważ samo urządzenie nie zawsze zmieli nam ziarna. No chyba że kupujecie już zmieloną, to już w ogóle po problemie, ale odbieracie sobie element procesu. Tak nie robimy. Do owej kolby wsypujemy porcję kawy. Jeżeli mamy w zestawie taką specjalną pieczątkę, to dociskamy, montujemy w ekspresie. Woda pod ciśnieniem przepływa przez umieszczone w kolbie sito, a dalej trafia do naszej filiżanki i wiadomość z ostatniej chwili. Właśnie się dowiedziałem, że takie bardzo nowoczesne konstrukcje posiadają w swojej budowie spieniacze do mleka, czyli te magiczne urządzenia, które pozwolą Wam zrobić jakieś fajne wzorki na kawie. A dodatkowo niektóre posiadają wbudowane młynki, które wyporcjują Wam odpowiednią ilość kawy. Dla kogo? Głównie dla, powiedzmy, pasjonatów kawy, parzenia i procesu. Jeżeli ciągle żyjecie w biegu, to macie dwa wyjścia. Albo zwolnić i cieszyć się z każdego etapu parzenia, albo kupić inny ekspres. Na O L X-ie wyhaczyłem najprostsze kolbowe konstrukcje nawet za dwie stówki. Czy ktoś liczy, ile razy padło słowo kawa i ekspres dzisiaj? W komentarzu napiszcie. Ekspres przelewowy. Dość popularny typ ekspresu. Nie ma co tutaj dużo się rozwodzić. Idealny dla miłośników tak zwanej czarnej. Nie ma tu dużego stopnia skomplikowania. Pojemnik na kawę mieloną, dalej pojemnik na wodę, pojemnik na przygotowany napój i czasami płyta podgrzewająca. Po podgrzaniu wody do odpowiedniej temperatury zaczyna ona sobie robić kap kap na kawę, a dalej kap kap do dzbanka. Całość jest podgrzewana. Dzięki temu możemy cieszyć się z ciepłej kawusi do ostatniej kropli. Wydaje mi się, że jest to najtańszy ze wszystkich pozostałych. Widziałem na O L X-ie używany, bardzo stary, za sześćdziesiąt złotych, więc nawet poniżej stówki coś wyrwiecie. Na koniec kapsułkowe, chyba najbardziej popularne z powyższych. Mamy tutaj mały ekspres, małe urządzenie, do którego wkładamy kapsułki danego producenta, jeden klik i gotowe. A i trzeba uzupełniać wodę. Nie ma tutaj żadnego skomplikowania. Zajmują bardzo mało miejsca, wyglądają zgrabnie i robią kawę. Co więcej chcieć. Takie najtańsze nowe znajdziecie za około trzy stówki. Gdzie jest zatem haczyk, zapytacie? Ano, to tak jak z drukarkami. Drukarka cyfrowa tania, tusze drogie. Swoją drogą tutaj macie odcinek o tym, jak wybrać drukarkę. Ciekawe, czy ktoś kliknął w odcinek o tym, jak wybrać ekspres i pomyślał, kurczaki, potrzebuję drukarkę, obejrzę. Ach, nieważne. Wracając, w tym przypadku urządzenie kupimy tanio, ale kapsułki z kawą będą relatywnie droższe. Co na pewno na plus to szybkość działania i ogromny wybór kaw i nawet smakowych. Ciekawostka na koniec. To jest przenośny ekspres, który może nam zrobić wspomniane na wstępie espresso, oczywiście żarcik. Te zewnętrzne urządzenia są bezprzewodowe i potrafią zrobić nam espresso w dowolnym miejscu na ziemi. Wytwarzają ośmiobarowe ciśnienie, no idealny na prezent dla kawowych smakoszy. Wydaje mi się, że Włosi za tym stoją, Bo w końcu oni tak kochają kawę. A nie, czekajcie, tu jest napisane kraj pochodzenia Chiny. To teraz pora jak zwykle na Was. Która propozycja przypadła Wam najbardziej do gustu lub z której korzystacie w Waszych domowych ka- kawiarniach? No, tak to nazwijmy. Dajcie znać w komentarzach, czy chodzi Wam jakiś konkretny ekspres po głowie, a ja z chęcią napiję się kawusi i go przetestuję. Ale tak najwcześniej za miesiąc, bo do tego odcinka przetestowałem tyle rodzajów kaw, że chyba tydzień nie zasnę. To co? Do zobaczenia. Albo dobranoc.